Cześć, witajcie w nowym filmie. Jako że chcecie tych vlogów, żebym nagrywała więcej, to nagrywam więcej. Mam jeszcze sporo niezmontowanych. Dzisiaj mam nadzieję, że je zmontuję, bo dzisiaj mam naprawdę przypływ energii. Dzisiaj mamy piątek, czternastego lutego, Dzień Świętego Walentego, Dzień Zakochanych. I ja od rana mam pełno energii. I nie wiem, skąd ona się wzięła, ale spożytkowałam ją tak, że do godziny dwunastej wysprzątałam praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkania, została mi tylko kuchnia. Yy, Adelka troszeczkę w tle się nudzi, a próbuję sobie usiąść. <laughs> I się denerwuje, jak jej nie wychodzi. W każdym razie, w każdym razie, jakie mamy plany na dzisiaj? No to ja miałam plany właśnie, żeby posprzątać mieszkanie, bo na weekend mamy plany i normalnie ja sobie dzielę robotę, bo mi wy mi tam pisaliście e, ostatnio pod filmami, e, a nie zapracowuj się tak i tak dalej. Ja się spokojnie nie zapracowuję. Ja sobie dzielę zawsze e, m, rzeczy do zrobienia w domu na dni. Po prostu codziennie robię coś trochę, e, tyle jest to, ile jestem w stanie e, i tak sobie po prostu rozkładam e, pracę na kilka dni. Natomiast z reguły w weekend sobie robię takie porządniejsze sprzątanie, często w sobotę, kiedy Gökhan zawiezie Arifę do, na balet, wtedy ja mam trochę więcej czasu, żeby właśnie, żeby właśnie posprzątać. Natomiast w weekend mamy plany, więc musiałam to zrobić dzisiaj. To znaczy nie musiałam, ale chciałam. I udało mi się. Nie wiem, skąd ten przypływ energii, także chcę go spożytkować również na nagrywanie filmów, na montowanie, na tworzenie podcastu, ale po prostu mam wrażenie, że jest wszystko pod górkę, bo wczoraj zmontowałam podcast pierwszy, który się pojawi. Mam nadzieję, że niedługo. I tam jakiś błąd wyskoczył. Pięć razy próbowałam go wyrenderować. Będę dzisiaj znowu z tym walczyła, także taka jest złośliwość rzeczy martwych. Jeżeli natomiast chodzi o święto zmarłych... Zmarłych? <laughs> Święto zmarłych, Boże, Gabi. To teraz poleciałam po prostu po bandzie. Święto zakochanych, nie jeszcze zmarłych, Gabi, Boże, mamy luty. Ym, to czy my jakoś to świętujemy święto? No nie, słuchajcie, my nie jesteśmy jakoś z tych, żeby się po prostu, wiecie, szaleństwo jakieś walentynkowe. Na pewno jakiś taki gest wobec siebie romantyczny uczynimy, że tak powiem, ale ogólnie my jesteśmy yy, raczej tacy, którzy yy, okazują sobie miłość na co dzień. Yy, więc tak, szykuję się właśnie, yy, bo chyba Wam już wspomniałam, dzisiaj musimy pojechać na szczepienie Adelki do przychodni rodzinnej. To jest jedno z takich podstawowych szczepień. Dzisiaj będzie miała dwa podstawowe jakieś takie szczepienia, yy, więc Tak, jedziemy. Czy szczepienia w Turcji są obowiązkowe? Z tego co wiem, to są obowiązkowe. Jesteście wzywani i dziecko zaszczepić musicie, ale się dowiem, czy jest coś takiego, że możecie odmówić, bo wiem, że w niektórych krajach coś takiego jest. Ogólnie w Turcji nie zauważyłam takich po prostu głosów antyszczepionkowców. Ja bym też chciała tutaj, żebyście, wiecie, w komentarzach nie prowadzili jakichś wojen. Każdy ma prawo do swojej opinii, każdy decyduje o swoim zdrowiu, o zdrowiu swojego dziecka i to tak zostawmy, ok? Niech tu będzie miło i przyjemnie. No, więc co? Ogarniam się. I dzisiaj jadę na szczepienie z Adelką i podwozi mnie Rita, bo Giokan musiał oddać auto do serwisu Sherry, bo po iluś tam kilometrach, wiecie, są tam przeglądy, wymiany olejów, filtrów, bla, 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 bla. I musiał to zrobić dzisiaj, bo w weekend mamy, jak już słyszeliście, pewne plany i auto musi być sprawne na weekend. No, także ja znikam, odezwę się do Was e, później. Balbinka przyszła, była na grzejniku, a ja poszłam tylko, żeby wziąć, co? Ubranko i przyszła się do Bobasa przytulić. Tak, taki kochany koteczek. Powiem Wam, że jak nieraz zaczepiam Balbinkę, to ona taka sama złośliwa jest wobec mnie, jak ja wobec niej. Czyli ja to drapnię, a to ukąś, ale jak Arifę, to nie. Zobaczcie, teraz Bobas ją tutaj nogą ciumka i nic. No tak. Natomiast jeżeli chodzi o outfit naszej kierowniczki dzisiaj, to dzień zobowiązuje, słuchajcie. I mamy taki piękny komplecik, który ubierze w sumie pierwszy raz. Miałam jej ubrać niedawno, bo powyciągałam te większe ubranka, poprałam, przyszykowałam. I ja tak patrzę, jeszcze tego nie złożyła, a dzisiaj mamy święto zakochanych, no to nie mogło być lepszej okazji. Dobra, Adelka tam kończy pić butelkę, ja ją przebieram i idziemy. Słuchajcie, jesteśmy gotowe do wyjścia. No więc Adelka zrobiła niespodziankę, oczywiście, że taką, że będę miała troszeczkę prania. <laughs> Ale mamusia przewidziała to i zdążyłyśmy, wyrobiłyśmy się, także wychodzimy i idziemy. Trzymajcie kciuki, żeby kierowniczkę nie bolało za bardzo. Tak, tak. O, Rita jest już pod blokiem, no to wychodzimy.
Słuchajcie, idziemy właśnie z Adelką po Afoś. Yy, po szczepieniu się nie odzywałam, bo trochę troszeczkę posiedziałyśmy sobie z Ritą potem i poplotkowałyśmy, wypiłyśmy kawkę. Adelka się trochę pobawiła, zjadła coś, no i poszła spać na swoją drzemeczkę. Pospała sobie fajnie, na razie nie ma problemu. Jeżeli chodzi o szczepienie, to też problemu nie było. Szybko jej się poprawił humor. Jak byliśmy w przychodni, to pani zmierzyła ją, pani pielęgniarka zmierzyła ją, zważyła ją, wszystko w normie, ładnie przybiera na wadze, ładnie rośnie. I co wam mogę powiedzieć jeszcze? No, było okej. Długo nie płakała Adelka. Ona jak na razie znosi takie rzeczy bardzo dobrze. I powiem wam, że jak tylko ją podniosłam z tej kozetki na, do pozycji siedzącej, to już miała dobry humor, już się do wszystkich uśmiechała. Słuchajcie, odebrałyśmy Arifę, ale dopiero w sklepie zauważyłam, że Adelka nie ma jednego buta, że jej spadł, a miała dwa, jak wychodziłyśmy z domu. Spod koca po prostu wyślizgnął się i ja nie wiem, gdzie on się zgubił, a gdzie nam spadł po prostu po drodze. Więc poszłyśmy do domu zanieść zakupy z nadzieją, że być może w windzie, być może gdzieś na naszym osiedlu. No ale nie. No to wzięłam Elę, bo miałam z nią później wyjść na spacer przed spaniem. No to mówię, to teraz ją wezmę i idziemy, robimy drugą rundkę, żeby znaleźć but Adelki. I ja mam nadzieję, że my go znajdziemy, a nie, że ktoś się pokusił o jeden but, bo te buciki to takie są króliczki mm, słodkie, więc nie wiem, czy jak jakieś dziecko nie zobaczyło, czy sobie po prostu go nie wzięło. Mam nadzieję, że nie. Obstawiam, że w pewnym miejscu mógł mi spaść, w tym miejscu, gdzie mm, ciężko było mi wjechać na chodnik. Obstawiam, że tam. Także trzymajcie kciuki, że znajdziemy tego buta. Jak taki kopciuszek go zgubiła, tylko trochę za wcześnie na księcia. Słuchajcie, znaleźliśmy bucika Adelki. E, nie był w tym miejscu, w którym zakładałam. Więc praktycznie przeszłyśmy osiemdziesiąt procent drogi, którą pokonałam. I tak naprawdę zgubił się ten bucik w drodze powrotnej z przedszkola. E, I dobrze, że w sumie nie patrzyłam tylko, tak wiecie, w dół, ale zobaczyłam, że ktoś znalazł tego bucika i powiesił na ogrodzeniu. Udało się. <laughs> Bo to są moje ulubione buciki Adelki. Miała takie same, tylko różowe króliczki i jeden się właśnie zgubił. Został tylko jeden na pamiątkę. No, a te białe to używamy cały czas. No i nie mogłam po prostu tak zostawić tego bucika gdzieś tam. Tak, Adelka ma ubaw. Idziemy do domu, jest już ciemno, robi się zimno, jesteśmy głodne, Adelka musi zjeść, pójść spać. No, także śpieszymy do domu, żeby zdążyć uspać dzieci, odpocząć i tak dalej. Plan był zupełnie inny, no ale cóż, życie chciało inaczej. Przymusowy spacer. Takie moje szczęście.
Co tak szykujesz do mnie?
No, przyszła do ciebie.
Tak, tak, ale tak nie rób, bo może cię może ugryźć.
Otwórz, otwórz drzwi.
I love you.
I love you!
I love you.
I love you!
I love you too.
I love you.
<laughs> I love you!
O, o, jakie ciężko!
Oh. Możemy. Afoś pokazuje swój prezent od taty. Ja dostałam czekoladę Milka, ale to było dla zmyłki. Gökhan mi kupił coś z Pandory, słuchajcie, mnie zaskoczył, bo się nie spodziewałam. Nie ustaliliśmy nic. Zaraz zobaczymy. Podejrzewam, co to może być. Zobaczymy, czy mam rację.
Mam bilmek na to.
No wiedziałam, wiedziałam. Słuchajcie, Gökhan mi kupił, a nie wiem, czy widać. Czy to widać? Czekajcie, odwrócę kamerę. Czy to widać? Czy to wyostrzyło? Chyba tak. To jest, słuchajcie, leniwiec, bo mówiłam wam, że Gökhana porównałam do leniwca, no to Gökhan kupił leniwca i to jest symbol yy, jego.
Mogę?
Będę po prostu miała symbol mojego męża cały czas u siebie na bransoletce. To teraz idziemy jeść döner, nie mogłam się go doczekać. Słuchajcie, dziewczyny zasnęły, a ja tutaj muszę ogarnąć dla nas e, różne rzeczy na jutro. Wyjeżdżamy wcześniej, nie jakoś bardzo, bo o siódmej mamy być w aucie, jak Gökhan powiedział, e, że tak się umówiliśmy ze znajomymi. No i ja bym chciała tutaj wszystko przygotować tak, żeby, wiecie, było po prostu gotowe, ubieramy się i jedziemy. Naszykuję więc też ubrania od razu. I tak, żeby to wszystko jakoś tak sprawnie poszło. I na drogę robię nam burek z szpinakiem i serem, więc Czeka mnie nieco pracowity wieczór, ale tak, jak się tutaj będzie burek piekł, to myślę, że naszykuję sobie yy, tutaj te wszystkie rzeczy i powinnam jakoś się ze wszystkim wyrobić. W ogóle powiem Wam, że jeden z najlepszych zakupów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to był zestaw nowych garnków i patelni właśnie z marki Tefal. Nie, to nie jest reklama, nikt mi ich nie dał, a szkoda. A, uwielbiam ten system cały. Fantastyczne, naprawdę. Patelnie i garnki robią. Teściowa mnie namówiła. Wcześniej ona kupiła sobie taki zestaw kilka lat temu i namówiła mnie, żebym też kupiła. Słuchajcie, byrek mam już zrobiony. Gökhan wybiera sobie film, bo zrobimy sobie wieczór filmowy. A ja jako przekąskę do oglądania filmu zrobiłam takie szaszłyki <laughs> owocowe, które będziemy jeść sobie z dodatkiem czekolady oczywiście. No i tak będziemy się relaksować przed filmem. Zobaczcie jeszcze, jaką laurkę zrobiła dzisiaj w szkole Arifa i dała tacie. I tutaj jest napisane bardzo proste zdanie po turecku. Dla osób, które uczą się tureckiego, mam dla Was zadanie, proszę przetłumaczyć ten, te zdanie. Kto dobrze to zrobi, ten dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. Jest już późno, jak widzicie. Ja mam tutaj totalnie nieogarniętą grzywkę, ale ją sobie właśnie podcinałam i ona mi się jakaś taka puszysta zrobiła. No w każdym razie Gökhan poszedł spać, natomiast ja właśnie się wykąpałam i stwierdziłam, podcinam tą grzywkę, bo trzeba no ją podciąć w końcu. I mi się taka puszysta zrobiła. Użyłam nieco innego szamponu i po tym szamponie mam wrażenie, że te włosy mi się robią takie puszyste, lekko falowane i tak dalej. Bardziej niż zwykle. Muszę sobie te włosy moje, słuchajcie, wysuszyć i ogarnąć, wyprostować, żeby nie były takie pofalowane tutaj, każde w drugą stronę, bo jutro rano nie będę miała na to czasu. Jak oglądaliśmy serial, to robiłam sobie dalej chustę.
I jeszcze mam trochę do zrobienia tej chusty. Idzie mi wolno, dlatego że ostatnio mniej mam czasu na szydełkowanie i robienie na drutach. Natomiast tak, na razie jest tutaj jeszcze trochę zostało, niewiele do połowy, aż dojdę i później yy, będę zmniejszała oczka, to już będzie taka trójkątna. Jeszcze chciałam wam pokazać, co sobie dzisiaj jeszcze w supermarkecie kupiłam. To była jedyna rzecz, która mogłaby nawiązywać do e, walentynek, oprócz róż w Migrosie. Ale myślę, że to nie było w ogóle totalnie powiązane z, ze świętem e, zakochanych, tylko po prostu taki kształt był tam dostępny. Kupiłam sobie takie żelowe mm, składki, ochładzacze, ocieplacze, w sumie też można użyć jako ocieplacze, yy, do twarzy, pod oczy i tak dalej. W opakowaniu są cztery. W ogóle ktoś to fajnie przemyślał, bo jak wyciągniecie sobie dwa, na przykład wieczorem, tak jak ja teraz, i zapomnicie je z powrotem odłożyć do lodówki, to dwa macie gotowe już w lodówce, sobie dalej leżą. Będę sobie układała teraz włosy i chciałam Wam pokazać coś, co bardzo polubiłam yy, właśnie yy, ostatnio. Yy, wypróbowałam, bardzo mi to przypadło do gustu i chciałam Wam polecić, bo nie wiem, czy te kosmetyki są dostępne w Polsce, może są, ja nie kojarzę ich, żeby były dostępne, ale może teraz są. Chodzi mi o tę mgiełkę do y, włosów i to jest terapia mleczna. Spray do włosów, który y, bardzo fajnie nawilża, y, chroni przed właśnie działaniem wysokiej temperatury, czyli jeżeli prostujecie włosy, suszycie, bądź jakkolwiek stylizujecie, to y, chroni Wam włosy i też właśnie przed elektryzowaniem, tutaj przeciwdziała elektryzowaniu się włosów. Ma, ma jakiś tutaj, a proteiny mleczne i dwanaście aminokwasów. Tak, to jest do suchych i zniszczonych włosów. Słuchajcie, chyba jest. Chyba jest ok. To słuchajcie, ja sobie tylko tutaj trochę te włosy jeszcze podsuszę, ogarnę i idę spać, a ja się z wami tutaj żegnam. Pa, pa.